Kiedy maturzyści podchodzą do egzaminu dojrzałości po długim majowym weekendzie, przyroda budzi się do życia po zimowym letargu, a w powietrzu czuć zapach rozpalonego grilla, zaczyna się Giro d'Italia. Cześć, z tej strony Kasper Wośkowiak, Rowery.org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na premierowy odcinek nowego sezonu podcastu Misja Giro. W dzisiejszym materiale zapowiemy weekend otwarcia Giro d'Italia, przejrzymy listę sprinterów i omówimy najważniejsze tematy związane z wyścigiem. Natomiast raport zdrowotny z udziałem naszego redakcyjnego kolegi Kuby Zimocha, związany z powrotem pewnej choroby do peletonu, pojawi się w następnym poweekendowym epizodzie. Andiamo! Otwierająca czasówka poprowadzi na dystansie 19 km i 600 metrów wzdłuż malowniczego wybrzeża Costa dei Trabocchi, słynącego z charakterystycznych rybackich maszyn w kształcie pająków. Start wyznaczono w nadmorskim kurorcie Fossacesia Marina. Po łatwiejszym początku i środkowej części trasy końcówka w Ortonie będzie nieco bardziej skomplikowana. Dokładnie 2 km 800 metrów przed metą, po wjechaniu do miejscowego portu, rozpocznie się finałowa wspinaczka do centrum Ortony, oznaczona także premią górską czwartej kategorii i podzielona na dwie rampy i zjazd pośrodku nich. Pierwsza ta z tych ramp liczy sobie 850 metrów o średnim nachyleniu 5,4%, druga to 900 metrów przy niecałych 2%. Nie są to oczywiście żadne ścianki znane z wiosennych klasyków, ale nie można ich zlekceważyć i zacząć je już wyjechanym. Ważne w tym przypadku będzie oczywiście odpowiednie magazynowanie sił. Dodatkową trudnością na podjeździe są szykany, po których zawodnicy najprawdopodobniej będą musieli każdorazowo rozkręcać rower na nowo, co trochę faworyzuje Remco Evenepoela i Primoża Rogliča, no, którzy słyną z troszeczkę większej dynamiki. Czasówka zapowiada się na starcie tytanów w tej specjalności. Choć przez chorobę był nam mistrz świata Tobias Foss, to pole faworytów jest niezwykle mocne. Filippo Ganna, Stefan Küng, Remco Evenepoel, Primož Roglič, Geraint Thomas czy Jay Vine. A to nie wszyscy pretendenci do zdobycia pierwszej różowej koszulki lidera. Wśród faworytów generalki w tym roku nie ma zbyt wielu zawodników, którzy totalnie nie potrafią w czasówki, więc raczej ciężko wskazać konkretnych zawodników mogących ponieść spore straty już w sobotę. Najlepsi startują w ostatniej grupie. W odstępie kilku minut zobaczymy Evenepoela, Gannę, Kinga i Rogliča, więc należy się spodziewać emocji praktycznie od startu do samego końca, bo też gdzieś na początku znajdziemy chociażby Rohana Dennisa, który został powołany na wyścig tak ad hoc w ostatniej chwili.
Drugiego dnia Giro d'Italia szansę dostaną najszybsi kolarze w peletonie. Między Teramo a San Salvo wyrosną dwie górskie premie czwartej kategorii, które nie wpłyną na losy tego jednogwiazdkowego etapu. Finisz nie należy do tych najbardziej skomplikowanych technicznie. Do San Salvo kolarze dojadą wybrzeżem Morza Adriatyckiego, więc ta droga nie będzie jakoś bardzo techniczna. Tuż przed wjazdem na ostatni kilometr, prowadzącym po nadmorskiej promenadzie Lungomare, zawodnicy najpierw pokonają rondo, objeżdżając je tylko prawą stroną, no to dlatego to będzie delikatne utrudnienie, a potem jeszcze 90-stopniowy zakręt w prawo. Od tego momentu, czyli właśnie kilometr przed metą, liczyć się będzie jedynie moc sprinterskich pociągów i trafienie w idealny timing przez sprinterów. Obsada nie jest najbardziej ekskluzywna jak na standardy Giro. Mogę zaryzykować stwierdzeniem, że Tour de Hongrie, węgierska etapówka rozgrywana w trakcie Corsa Rosa, ma porównywalną, jak nie lepszą obsadę sprinterską z Fabio Jakobsenem, Dylanem Groenewegenem, Calebem Ewanem czy samym Bennettem. Natomiast kto z szybkich kolarzy wybrał się do Włoch? Pascal Ackermann, Nicolo Bonifazio, Mark Cavendish, Simone Consonni, Alberto Dainese, David Dekker, Fernando Gaviria, Kaden Groves, Michael Matthews, Marius Mayrhofer, Jonathan Milan, Mads Pedersen czy Jake Stewart. To te najbardziej gorące nazwiska, jeśli chodzi o sprinterów. W tej grupie brakuje takiego jednego dominatora. Nie ma chociażby Arnaud Démare'a, który ostatnio zwykł wygrywać seryjnie etapy Giro d'Italia. Nie ma także, no już mówiłem, kolarza, który by się wybijał troszeczkę ponad resztę, więc spodziewam się dosyć wyrównanych sprintów i przynajmniej kilku zwycięzców. Nie wątpię, żeby było tak, że któryś z zawodników wygra pierwszy etap, a potem na tej fali sukcesu będzie także kontynuował ją na kolejnych sprinterskich odcinkach. Takim lekkim kandydatem do tego może być Fernando Gaviria, który na Tour de Romandie wygrał etap po bardzo długim finiszu, bodajże 400 metrów. Wcześniej wygrał taki sposób, swój charakterystyczny sposób wygrał w 2020 roku wyścig Giro della Toscana, więc to jest naprawdę duża, duża przerwa, duża przepaść, a tutaj udało się zaskoczyć oczywiście dosyć słabą stawkę sprinterów, ale jeśli Gaviria to jest taki zawodnik właśnie, który lubi wejść na dobre obroty po zwycięstwie i jeśli myślę, że jeśli on wygra pierwszy etap, no to może również potem powalczyć o taką kontynuację tej serii. Moim faworytem do zdobycia Maglia Ciclamino jest Mads Pedersen, ponieważ kilka etapów sprinterskich ma jakieś utrudnienia po drodze, na przykład etap trzeci, który sobie jeszcze omówimy w kolejnym epizodzie. I dlatego nie typuję tutaj takiego bardziej klasycznego sprintera, choć oczywiście Mads Pedersen nie jest kolarzem wolnym i on potrafi świetnie rozgrywać sprinty, chociażby takimi dłuższymi finiszami. W drugim rzędzie stawiam już wcześniej wymienianego przeze mnie, omawianego troszeczkę więcej Fernando Gavirię oraz Michaela Matthewsa, który po nieudanej wiośnie, gdzie mierzył się głównie z chorobami, zdecydował się na start w Giro d'Italia, wyścigu, który przecież bardzo dobrze wspomina, bo wygrał tutaj dwa etapy i nosił przez kilka dni koszulkę lidera.
Zastanawialiście się może, co słychać u Jaya Vine'a, zwycięzcy Santos Tour Down Under? Australijczyk przez dłuższy czas zmagał się ze skutkami kontuzji rzepki prawego kolana, której nabawił się po jednym z treningów w Andorze, kiedy przy minusowych temperaturach używał ocieplaczy na nogi. Uporczywy ból nasilił się podczas wiecznego etapu UAE Tour, to był etap dokładnie pierwszy, i zmusił go do wycofania z wyścigu 2 dni później. No, Vine pomógł jeszcze kolegom w drużynowej jeździe na czas, ale no już dalej po prostu wyścigu nie był w stanie kontynuować. Lekarze zalecili tydzień odpoczynku od roweru, po którym 27-latek wrócił do trenowania, ale tylko na domowym trenażerze. Górzysta topografia Andory sprawiła, że nowy nabytek Emiratów nie mógł kręcić na zewnątrz, aby nie przekraczać limitu obciążenia ustalonego przez zespołowych trenerów. Przy okazji tej kontuzji ominęły go starty w Tirreno Adriatico, Vuelta Catalunya, gdzie brylował jego zespołowy kolega João Almeida i choć były takie głosy, że Vine może być liderem zespołu na Giro d'Italia, tym pierwszym liderem, to raczej należy się teraz spodziewać, że on będzie atakował z troszeczkę dalszego szeregu, a to właśnie João Almeida, który w tym sezonie pokazał się naprawdę ze świetnej strony, pokazał stabilność formy, będzie tym liderem numer 1. W rozmowie z anglojęzycznym portalem Cycling News Vine potwierdził udział w Giro d'Italia około 2 tygodnie temu. Teraz już oczywiście wiemy, że wystartuje Australijczyk, ponieważ mamy już oficjalną listę startową. Wrócił już do normalnych treningów, udał się także w międzyczasie na obóz wysokogórski do Sierra Nevada. Australijczyk przyjedzie do Włoch bez rytmu wyścigowego. Dobrowolnie zrezygnował ze startu w jakimś wyścigu przygotowawczym. W grę wchodziło m.in. Tour de Romandie. Chciał dłużej pozostać na wysokości i dłużej i mocniej skupić się po prostu na treningu. Podobny manewr przyniósł mu 2 etapowe zwycięstwa na Vuelcie, choć w drugiej części wyścigu odczuwał już zmęczenie i wycofał się w połowie trzeciego tygodnia. To ciekawy manewr, bo Vine rzeczywiście w zeszłym roku gdzieś tak naprawdę w lato się w ogóle nie ścigał i czekał właśnie na Vueltę, w której był w świetnej dyspozycji. W mojej opinii to będzie jeden z takich największych zagadek przed startem wyścigu. Wyobrażam sobie, że Vine spokojnie może zdobyć na przykład top 3 pierwszej czasówki i potem długo kręci się w czołówce, ale odpaść gdzieś w trzecim tygodniu. Równie dobrze może być tak, że Vine wejdzie w wyścig troszeczkę spokojniej, gdzieś będzie kręcił się w szerokiej czołówce, a nie w tej ścisłej, a wybuch jego formy nastąpi w górach, bo to jest zawodnik z ogromnym potencjałem, zawodnik, który świetnie jeździ na czas, ale także przede wszystkim potrafi śmigać po górach. Dlatego mówię, to jest taka największa zagadka wyścigu, ciężko mi teraz wyrokować. Niektórzy dają Vine'owi kilka gwiazdek, niektórzy dają mu jedną, niektórzy w ogóle nie liczą go, jeśli chodzi o w kontekście bycia faworytem klasyfikacji generalnej. Ciężko mi powiedzieć, pod którą opinią mogę się podpisać, bo sam swojego zdania jeszcze na ten temat nie mam. Myślę, że pierwszy tydzień wyścigu pokaże nam tak naprawdę, gdzie Jay Vine jest z formą.
Pech nie opuszcza ekipy Jumbo-Visma. Jakby kolarscy bogowie zmówili się przeciwko Rogliciowi i spółce. Z wstępnego składu żółto-czarnych wypadli już Wilco Kelderman przez kraksę na Tirreno Adriatico, przez którą nie mógł pojechać na obóz przygotowawczy z resztą kolegów na Teneryfę. Na Tour de Romandie zachorowali Tobias Foss i Robert Gesink. Mający zastępować Gesinka Jos van Emden także wyścig Szwajcarii przypłacił chorobą. Znaną nam doskonale chorobę, ale niestety jej nazwy ze względu na YouTube'a nie możemy tutaj jakoś bardzo wprost wypowiadać. Dzisiaj, dzień przed startem Giro d'Italia, kontuzji kolana po upadku na treningu nabawił się Jan Tratnik, który został odwieziony też na badania do szpitala. Słoweniec całą wiosnę podporządkował przygotowaniom do Corsa Rosa, odpuszczając nawet część klasyków, no aby w jak najlepszej formie pomagać swojemu koledze, być może nawet przyjacielowi Primożowi Rogliciowi. W tej sprawie nie ma jeszcze zbyt wielu pewnych informacji, dlatego będziemy monitorować sytuację i w kolejnych epizodach uzupełnimy wszelkie najważniejsze informacje na ten temat. Natomiast jak podaje Ciro Scognamiglio z włoskiej La Gazetty, zastępcą Tratnika może zostać Thomas Gloag, który był tym rezerwowym zawodnikiem na Giro d'Italia, ale zespół na razie bał się go powołać. Najprawdopodobniej po konsultacji z kierownictwem ekipy właśnie to Brytyjczyk zastąpi Tratnika. On był z zespołem na obozie przygotowawczym na Teneryfie, jechał teraz Tour de Romandie, pojechał naprawdę fajny etap górski, gdzie dosyć wcześnie odpadł, ale potem okazało się, że dzięki temu, że odpowiednio zagospodarował siłami, tak naprawdę nie stracił jakoś dużo czasu i zajął bodajże 11. miejsce w klasyfikacji generalnej. Dlatego wydaje mi się, że ekipa Jumbo-Visma na pewno nie straci na braku Van Emdena. Będzie brakowało być może troszeczkę doświadczenia, ale jest chociażby Rohan Dennis, który też może przecież Roglicia prowadzić po tych płaskich etapach, a Gloag wydaje mi się, że swoją robotę w górach wykona świetnie, a być może nawet coś mu tam się skapnie, gdy nadarzy się szansa walki o na przykład etapowy triumf na jednym z górskich odcinków. Ostatni temat, który dzisiaj przygotowałem, związany jest z kolarskimi strojami. Jak to często bywa przed wielkimi turami, podobnie także jest przed tegorocznym Giro d'Italia, niektóre zespoły zmodyfikowały lub nawet całkowicie zmieniły swoje odzienie. Ekipą przodującą w tej inicjatywie jest od wielu lat Education First, choć ich tegoroczna koszulka jest niezwykle spokojna, porównując oczywiście do wcześniejszych, dosyć szalonych projektów. W naszym kolarskim środowisku znalazła swoich entuzjastów, ale także oczywiście krytyków. Ja po żadnej stronie się nie opowiadam, ponieważ to, jak zawodnicy w jakim stroju będą jechać, jest dla mnie sprawą mniej ważną niż to, w jakiej formie będą. Pozostałe zmiany głównie związane są ze sponsorami.
Ekipa Israel Premier Tech wyróżnia dystrybutora win firmę Vini Fantini, która od 2021 roku, a być może nawet rok wcześniej, kooperuje z izraelskim zespołem. Spółka wywodzi się z regionu Abruzzo, dokładnie tego, który jest gospodarzem Grande Partenza. No i to taki bardzo miły gest dla sponsora. Natomiast formacja Intermarché Circus Wanty także honoruje producenta win, Vini Zabu, i ten projekt chyba z tych wszystkich najbardziej przypadł mi do gustu. Jednak takie zmiany mogą być szczególnie uciążliwe dla kibiców, którzy niespecjalnie śledzą kolarskie social media. Przyzwyczajenie do nowych kolorów może zająć kilka etapów, a przecież w trakcie Giro rozgrywane są także inne wyścigi w normalnych strojach. No jednym zdaniem takie pomieszanie troszeczkę z poplątaniem. Dla nas, dla mnie na przykład jako kibica, który ogląda wszystkie wyścigi, śledzi na bieżąco Twittera, no to nie jest jakoś bardzo odczuwalna taka zmiana, ale jednak mówię dla takich bardziej niedzielnych kibiców, czy dla kibiców, którzy kilka razy w roku oglądają wielkie tury, no to może być rzeczywiście bardzo, bardzo uciążliwe. I tym akcentem chciałbym Wam podziękować bardzo serdecznie za uwagę. Mówił Kacper Wośkowiak, Rower.org. Zachęcam do kliknięcia nam łapki w górę i czerwonego przycisku subskrybuj. Jeśli zrobicie to drugie, to nie ominie Was żadna treść, a jeśli zrobicie to pierwsze, no to będzie to taka mała nagroda za naszą pracę. Dzięki, cześć i do usłyszenia w kolejnym materiale.